Sieman, siemaneczko, z tej strony Hubix kropka p l. Nagrywamy Clash Royale. Będę kupywał Mega Knighta, jak widzicie. Seba już jest podjarany.
Mhm.
Mm. Nie przypuszczałem, że kiedyś będę miał Mega Knighta. Ale jeszcze go nie kupimy. Jeszcze, jeszcze się wstrzymamy. Zagram se Touchdown Drafta. I got it, I'm on the fuck on. In the soul, in the go. Dobra. Executionera im bym nie dał. Seba. Dobra, nieważne. Co? Kiedy te zapisy zabiły?
Jon Snow. No dobrze.
Co on zrobił z tym? Dobra, nieważne. Nie, co ja zrobiłem? Czemu ja Royal Ghost? A nie, dobrze zrobiłem jednak. Dobra, teraz szybko, szybko. Puść muzykę. Dobra. Nie, nie. Seba coś śpiewa. Patrzcie na te archerki, ciągle się na nie uważnie patrzcie. Uważnie się patrzcie na te dwie archerki.
Uważaj się, patrz na tego.
No, no gości się obroni. Ale spokojnie, mieliście się patrzeć. Dobra, już nieważne. On ma splash damage. A du, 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 du. Po tej rundzie kupię Mega Knighta. Patrzcie na tego Royal Ghosta.
Dobra, jeden jeden.
Fajnie jakby Royal Ghosta nie było widać nawet. Nawet dla tych, nawet...
A to było za uszy P.
No jakby był taką na przykład... Mythic.
Jak on jest legendą.
No, a w tej grze nie ma mythików. A na przykład mythiki były lepsze, jeszcze lepsze niż legendy. To co wtedy? Wtedy mógłby być taki.
No mógł, no ale...
Dopiero jak coś walnie, to go widać. Ten na touchdownach by się tak sprawdzał.
No. Jakby nawet nie wiedział, kiedy się obronić przed nią. <laughs> To tornado!
<laughs> Yeah.
On chyba... Patrz na tą archerkę!
Patrzcie na Royal Ghosta.
Jak on jest niewidzialny, tak mam się... Bac! Jest, jest, jest!
Jak was nie zauważyłem.
Ja też nie, ja się, ja się na to nie patrzyłem w ogóle.
Dobra, no to wystawię pierwsze co to wystawiam Giant.
Ta Giant, jak on leci tym. I to teraz ja będę się bronił tylko.
No to archerki musisz. Jeszcze archerki, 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 archerki.
No, ja się tylko będę... Ja się tylko teraz bronię.
Night Witch, Night Witch, Night Witch, Night Witch. Nie, Giant Soul.
Spokojnie. No nie. Albo czekajcie. I wygraliśmy trzy zero. Znaczy trzy jeden.
trzy zero. <laughs>
Kobe dwa cztery back. Dobra.
I mega nice kupiony.
Patrzcie, nie wiadomo, czy dzisiaj bym jeszcze to miał, bo nie wiem, czy bym się chciało grać w, w Clasha.
Brawl Starsy.
A, ale miałem dwa tysiące pięćset golda stąd.
I dzięki temu tylko ma to czterdzieści kajsa. Może kupić Mega Knighta.
No, dobra. To teraz na, to jest, to jest ta wykopomna chwila.
Tururu.
I no nie było animacji, oszukali mnie.
Zamiast Lamberta.
No my już tu ustaliliśmy, że zamiast Lumberjacka. Ale nie, no w sumie Lumberjack, no to on jest O P.
Bo zamiast Baby.
No właśnie, zamiast dobra.
No.
Żeby były cztery legendy, tak, taki kwadracik.
Mm.
Właśnie nie pytajcie, czemu Valkyria tutaj jest, ale Valkyria jest tak O P, że to jest... To jest niepojęte. Dobra. Dobra, to robimy... To robimy cię, to robię cięcie i czekamy, aż Seba wygra. Bo Seba sobie pobrał dopiero co? I...
Znaczy, bo us, ja już trzy razy to usunąłem.
No. I my zrobimy cięcie, on przejdzie w takie tutoriale i sobie pogramy drafta. Siemano. Siemano, już jesteśmy po cięciu. Seba przeszedł to kilka rund. Po, po, pozdrawiam mojego kole- naszego kolegę, który przy- nie przeszedł trening kampy. Nieważne kto to. <laughs> Domyślcie się.
Kto nie umie grać w Brawl Stars i nie przeszedł training camp w Clash Royale. <laughs> Dobra, no to ja już zapraszam. Seba, dołącz tylko do naszego klanu.
Mam epika!
O, polecam nasz klan.
Wallbreakerzy!
Jajka na twardo T M. Polecam i pozdrawiam gorąco i serdecznie. Nie wiem, czemu gorąco i serdecznie, ale Seba dołącz. To ja cię, to ja wezmę share to clan.
Bro, jak się nazywa?
Jajka na twardo T M.
Wszystko z małej razem?
No kur... I, J duże, N duże i T duże. A tak to małe. No, pierwsza litera jajka jest duże, pierwsza litera na jest duża i pierwsza litera twardo jest duża. Jak nie wiesz. Nawet jeśli... No, nieważne.
Tak?
Nie, nie. No dołącz do niego, nie.
Search. Jest tylko jeden.
No dołącz! O, dołączył. Nie, no żartuję. Dobra. Zapraszam cię do znajomych.
A gdzie cię? Zareportowałem cię.
Jak?
Wchodzę w twój komentarz. Report. Jeszcze cancel. A było takie yes.
No jest. Jak to się nie powiedzie, to dostaniesz bana.
Serio?
Jak nic nie zrobiłem.
Nie rób, czekaj, friends.
Ja nie umiem zaprosić.
Invite friends.
Mam cię we friendsach?
Nie. Ja nie chcę. Anuluj, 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 anuluj.
Ale co?
Gówno. Połączyłem się z face'em.
To dobre, to już mam cię w znajomych. Party. Play with friends.
Sewik typowy.
Nie mam cię w tych.
Bo jeszcze nie pozwól, jeszcze nie zrobiłem.
Matko święta. No kurde, Seba!
Już.
Odkąd tego cięcia to już minęły trzy minuty.
No już.
Już?
No już dawno przecież.
No nie mam cię w znajomych.
Ja cię mam.
No to ty mi zrób.
Ten to jak zawsze ma problemy. Party. Touchdown draft. Play with friends. Wystawiłem.
Nie pokazuje mi się.
To ja może też cię zaproszę. To ja może też się połączę. Tylko nie wiem, czy ja nie jestem po...
Czy się z Face'em nie połączyłeś?
Chyba połączyłem. Um... Jestem connected. Disconnected to jeszcze raz.
Ja cię cały czas zapraszam.
Czekaj. Dobra, teraz jestem jeszcze, jeszcze raz jestem connected. Więc je, wyjdź.
Jeszcze raz cię zaprosić?
Dobra, kurwa, share to clan. Bo nie ma...
Już cię zaprosiłem. Drugi raz.
Nie mam pokazanego. Nie mam cię znajomych.
Nie masz to zepsute.
Share to clan. No chyba ty. Ja mam zepsute. No, kto tu ma zero pucharków? <laughs>
Ale mi serce boli.
A kto ma tutaj zero pucharków? No powiedz.
Dobra, gramy, gramy.
Dobra, to.
Ja wystawię jego i Cannon Cart.
Dobra, czekaj. Mm.
Wziąłem tego Wizarda.
Dobra, tu wezmę minera.
Zapa wziąłem. E Electro Wizard czy, Night, e, czy Witch?
Mm. Witch. Znaczy elektro.
Elektro.
I tu będzie...
Widzisz, co tam wziąłem?
No.
Tylko gdzie jest komputer?
Inferno Tower. Dobra.
Uuu.
Dobra, już po cięciu. Zrobili nam wjazd na chatę.
Aha, myślicie, że jesteś taki fajny. Aha, myślicie, że jesteście fajni. Uuu, uuu.
Ła. Ej, a ten bowli moly to co? Seba, ten bowli moly to co?
Ja tam zaraz coś wystawię.
Ja też. Ale to źle zrobiliśmy. On nas zniszczy. Nawet te twoje barbariansy nie dojdą. Weź coś tam wystaw, please. No nie zapa!
Chociaż na chwilę go zastunowałem.
Zdążę. Ale tego już nie zdążę. Znowu po cięciu. Będzie przegrana, ale w sumie jak ja gram z Sebiksem. On jeszcze tutaj nic nie rozumie. Ale że to nie jest na pucharki, bo z Sebiksem to bym tutaj wszystko przegrał.
Dobra, Hubert, weź już się.
No ale no taka prawda. Ty, ty masz zero pucharków, więc ty jeszcze nie jesteś ogarnięty w tą grę.
Ten szkielet powinien zrobić daba.
<laughs> No.
No to.
Dobra, jeszcze tego deku nie stestowałem, więc widzowie, idziemy na battle, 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 battle.
A ja nie serwę.
Bad, battle, bad, battle, bad, bad. Sam wbij swoje pierwsze pucharki.
Dobra, i wtedy ze mną zagrasz?
O, dobra, za siedem mam Mega Knighta.
A zagrasz też ze mną?
A ja po tej rundzie już kończę odcinek.
Serio.
No już jest trzynaście minut prawie.
Te dźwięki!
No właśnie, te dźwięki takie chore na łeb. Takie upośledzone troszkę, ale dobra. <laughs> Nie wnikajcie w, w, w te dźwięki.
Zaktywało mi King's Towera, więc jest głupi.
O, jest głupi, fajnie.
A mi zostało trzy życia na wieży i zginąłem.
A to będzie chyba easy win. Widzowie. Albo easy lost. <laughs> Nie wiem. Może easy lost. A może nie. A może tak. A może... Tamtej wieży z siedemdziesięciu H P nie atakuje. Bo tamtą sobie zniszczę delogiem.
Jeszcze będzie już za późno.
Dawaj Mega Knight. Lecisz. Jeszcze tam Goblin Barrel ci rzucę. Proszę, masz. Mega Knight. Atakuj tą wieżę, touch me tralala. Uuu. My ding ding dong. Dobra, pierwsza wieża zniszczona, druga wieża zniszczona. Czekaj, bo ten... Ten ja, Goblin Giant nie zniszczy wieżę. A jednak nie. Jej. Bardzo się cieszę z takiego powodu. Pff. Dobra, balon, balunek, balonek, balonek, ba u, u, u.
Puu.
Ej, teraz Mega Knight to jest naj, najdroższa rzecz w moim deku. Najdroższy...
Myślałem, że powiesz, że w grze jest najdroższa. I przegrałem!
Że <laughs> przegrałeś? Serio?
No gość miał trzeci level i trzydzieści i to.
Trzeci level.
I sto pucharów. To się nie dziwię.
No, kozakiem był.
Bo jak dla mnie.
Ale tak serio mówię.
Nie wiem.
Wcale nie ironicznie. Jak ironicznie brzmiało, to nie moja wina. A mogło bardzo ironicznie brzmieć. Nawet bardzo. Na...
Nie mam drugi level, no i widzisz, teraz wygrywam wszystkie rundy.
Ta, już to widzę.
Zaraz zobaczysz.
Dobrze, nie daj im Lumberjack. <laughs> Dajesz Lumberjack. Dobra, teraz wybronię tą...
Tylko się nie zestraj, Lumberjack! <laughs>
Dobra, widzę, wygrałem.
A ja nie.
Ej, to jest zajebiasz! Ej, wiecie, jaki dobry jest Mega Knight? Serio. Ja mam jeszcze Crown Chesta na koniec. A to jakby tutaj z tego Crown Chesta legenda dropła. O kurde. To już było za dużo jak na jeden odcinek. Uuu, wallbreakerzy, jej. Ale będzie odcinek z tym Legendary Chestem i tym Legendary Chestem, więc szykujcie się. A ja kończę ten odcinek. Do następnego. O, i zapomniałem, dobra, jeszcze zostawcie subskrypcję i łapkę w górę. No i najlepiej jeszcze dzwoneczek, żebyście nie przegapili żadnego mojego filmiku. Do następnego i pa pa!